Prywatnie ob- obydwaj byli ascetami. No Franco nie był aż takim jak Salazar, bo miał, miał żonę, dziecko, córkę, jedynaczkę Carmen, która zmarła niestety około trzech lat temu, stała na czele Fundacji Francisco Franco. Co ich łączyło? No łączyła ich, łączył ich konserwatyzm, łączył ich monarchizm. Już w trakcie trwania konfliktu wojny domowej w Hiszpanii po stronie narodowej walczyło około, przynajmniej oficjalnie około tysiąca Portugalczyków. Już w trakcie rządów republikańskich, przed wybuchem powstania, wielu polityków wojskowych, którzy, którym w Hiszpanii groziło więzienie, znalazło schronienie u Salazara. Już po zdobyciu władzy z Salazarem Franco podpisał kilka umów, które dotyczyły między innymi ścigania bandytów politycznych, a więc opozycji. W tym ostatnim porozumieniu była między innymi mowa o tym, iż w razie gdyby doszło do takiej sytuacji, do jakiej doszło zresztą w trakcie tak zwanej rewolucji goździków, to w zależności od tego, gdzie taka sytuacja miałaby miejsce, to druga strona miała przyjść jej z pomocą. Gdy rewolucja goździków wybuchła, to już oczywiście Cayetano błagał Franco o pomoc. Ale Franco odmówił, mówiąc, sytuacja w Europie się zmieniła i nie pomógł. A w prywatnym gronie powiedział na zebraniu swoich ministrów, Portugalia jest stracona. Także to był kolejny przykład na to, że Franco był pragmatystą zawsze i wszędzie. Nie chciał ryzykować Hiszpanii uwikłania w wojnę. Zwłaszcza, że no były duże różnice, jeśli chodzi o politykę zagraniczną między Salazarem jeszcze <clears throat> i Franco. Dotyczyły one głównie w stosunku do kolonii. Franco z początku się opierał, jednak przyjął tu w tym wypadku stanowisko bardziej liberalne. No to na przykładzie Maroka możemy stwierdzić i innych małych enklaw hiszpańskich. Raczej szedł w kierunku nadania autonomii lub wręcz niepodległości, oczywiście przy założeniu, że rządzić będą tam jednostki przychylne Hiszpanii. No, Salazar wyszedł z innego założenia, no przykładem tutaj jest długotrwała wojna w Angolii, wojna bez końca.
Straty, jakie ponosił budżet portugalski, były tak gigantyczne, że groziło to już zupełną zapaścią. I tu były te główne różnice w polityce zagranicznej. To były druzgocące różnice.